dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Tor Spa, Belgia. Na czternastokilometrowej nitce legendarnego toru trwa czwarta runda Mistrzostw Świata Formuły jeden. Do siódmego okrążenia wyścig przebiega spokojnie. Wtedy to jednak Brian Redman wypada z toru, rozbija swój samochód i kończy rywalizację ze złamaną ręką i kilkoma oparzeniami. Wtedy w Formule jeden to był standard. Wyścig jednak trwa dalej. Na czele pewnie jedzie Jackie Stewart i wszystko wskazuje na to, że to on spokojnie wygra wyścig. Pod koniec rywalizacji kończy mu się jednak paliwo i jest zmuszony zatrzymać swój samochód. Na prowadzenie wychodzi więc Nowozelandczyk Bruce McLaren i to on wygrywa na Spa. Nie wiedział nawet, że w międzyczasie Stewart musiał zjechać do boksów i wypadł z rywalizacji, w konsekwencji czego to właśnie Bruce został zwycięzcą wyścigu. Dowiedział się o tym dopiero po opuszczeniu samochodu. Było to czwarte zwycięstwo Bruce'a McLarena w Formule jeden, ale wyjątkowe z jednego powodu. Nowozelandczyk wygrał w samochodzie, który sam zaprojektował i zbudował. Bruce McLaren zwyciężył, prowadząc bolid McLarena. Wybitny konstruktor i świetny kierowca tonie w objęciach swoich przyjaciół, żony i współpracowników. Nikt nie spodziewa się, że ten wielki sukces ma się już nigdy więcej nie powtórzyć. I to absolutnie nie z powodów sportowych. Zapraszam Was na kolejny odcinek z cyklu, w którym opowiadam Wam o wielkiej trójce Formuły jeden, Williamsie, McLarenie i Ferrari. Dzisiaj swoją uwagę skupiamy na Bruce'ie McLarenie, na tym, czego dokonał, na tym, co zbudował i na tym, jakie pozostawił po sobie w Formule jeden dziedzictwo. Nie będziemy jednak opowiadać o rywalizacji Senny z Prostem, Hamiltona z Alonso, o Renie, o Ronie Dennisie czy o innych poszczególnych kierowcach jeżdżących w McLarenie, czy historiach, które na przestrzeni tych wielu dziesięć, dziesiątek lat działy się w stajni McLarena. Dziś skupimy się na fenomenie zawziętości i pasji Bruce'a McLarena, jaką darzył do motorsportu i która pozwoliła mu zapisać się w annałach Formuły jeden złotymi zgłoskami już na zawsze. Serdecznie zapraszam Was na tę krótką podróż po historii życia Bruce'a McLarena. Historia Bruce'a McLarena zaczyna się trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku w Auckland.
Wychowywał się on w rodzinie na wskroś przesiąkniętej wyścigami samochodowymi. Jego ojciec, Leslie, miał warsztat samochodowy, a w młodości sam ścigał się w amatorskich seriach. Młody Bruce, który miał znakomitą relację ze swoim ojcem, od najmłodszych lat podpatrywał tatę, gdy ten reperował samochody i uczył się od niego tajników budowy aut i poszczególnych technikaliów, które wpływały na wydajność i prędkość pojazdów. Ta wiedza w dużym stopniu w przyszłości pomoże mu stać się znakomitym kierowcą i konstruktorem. W dzieciństwie McLarena wiele jednak wskazywało, że tak dynamiczny i intensywny tryb życia będzie dla niego nieosiągalny. Gdy miał dziewięć lat, zdiagnozowano u niego bowiem chorobę Perthesa. Dotyczyła stawu biodrowego i w jej wyniku lewa noga Bruce'a była krótsza od prawej, co powodowało ból i dyskomfort w chodzeniu. W celu zmniejszenia skutków chodzenia McLaren przez dwa lata był przykuty do specjalnej ramy, z której pod żadnym pozorem nie mógł schodzić. Uczył się na niej i spał. Był na nią skazany i stanowiła bardzo przykrą konieczność w jego życiu. Rama owszem pomogła chłopakowi z Auckland zminimalizować skutki choroby, ale dyskomfort i ból towarzyszyły mu właściwie do końca życia. McLaren już od dzieciństwa dostosowywał swoje życie pod wyścigi. Poważną rywalizację zaczął już od czternastego roku życia. Ściganie na wysokim w poziomie w tak młodym wieku zmusiło go do porzucenia standardowego systemu edukacji. Zaczął co prawda studiować inżynierię, ale szybko to porzucił, gdyż potrzebował czasu i przestrzeni na rywalizację w wyścigach. Pierwsze wyścigowe sukcesy odnosił w nowozelandzkich hill climbach, ale szybko przebijał się coraz wyżej i wyżej, aż dotarł do prestiżowej juniorskiej serii, do Formuły dwa. Szansę na ściganie się na zapleczu Formuły jeden dał Nowozelandczykowi John Cooper. Tak po prawdzie McLaren dał ją sobie poniekąd sam, bo gdy zawitał do fabryki Coopera, szef powiedział mu, że te rozwalone części to jest jego samochód i ma sobie z nich zbudować swój własny bolid. McLaren nie grymasił, bo wiedział, że zrobi to tak dobrze jak nikt inny. Zabrał się więc do pracy i rzeczywiście zbudował sobie bolid, którym ścigał się w Formule dwa. Takie posunięcie nie było złośliwością ze strony Johna Coopera. On wiedział, że przed Bruce'em samochody wyścigowe nie mają żadnych tajemnic i ze strony technicznej, i praktycznej. McLaren był po prostu atrakcyjnym pakietem dwa w jednym. Okazało się, że zbudowany przez Nowozelandczyka bolid jeżdżący pod banderą Coopera w połączeniu z jego umiejętnościami za kierownicą pozwoliły zająć mu drugie miejsce w klasyfikacji generalnej Formuły dwa w sezonie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym. Perłą w koronie tamtego sezonu dla McLarena był wyścig na najniebezpieczniejszym wówczas torze Nürburgring, łączony z Formułą jeden.
McLaren oprócz tego, że wygrał tamten wyścig w swojej serii, to w ogólnym rozrachunku był piąty, wyprzedzając takie ikony Formuły jeden jak Mike Hawthorn czy Stirling Moss. Kapitalny występ młodego kierowcy utwierdził w przekonaniu Jacka Brabhama, że McLaren jest przyszłością wyścigów samochodowych. Obaj kierowcy znali się bowiem bardzo dobrze od kilku lat. Brabham był mentorem i przyjacielem Bruce'a. Trzymał swoje samochody w garażu jego ojca, a ponadto i Brabham, i Bruce McLaren jeździli w Cooperze. Jack był starszy oraz bardziej doświadczony i chętnie udzielał swojemu młodszemu koledze rad. Obaj byli genialnymi konstruktorami, którzy w przyszłości zapisali się na kartach Formuły jeden jako jej niekwestionowane legendy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Bruce McLaren dołączył do Formuły jeden, cały czas pozostając w rodzinie Coopera. W ekipie tej ścigał się ramię w ramię ze wspomnianym Jackiem Brabhamem, ale ich rywalizacja o Mistrzostwo Świata nie pozostawiła skazy na ich przyjaźni. Wciąż pozostawali w bardzo dobrych stosunkach. Mówiąc o walce o Mistrzostwo Świata, nie używam wcale żadnej hiperboli. O ile w pięćdziesiątym dziewiątym roku Brabham dość pewnie wygrał rywalizację i został mistrzem świata, McLaren był wtedy szósty, o tyle w sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym walka szła już łeb w łeb. Brabham obronił tytuł, ale McLaren był wicemistrzem świata. W obu sezonach Cooper zdobył mistrzostwo konstruktorów. Wracając na chwilę do sezonu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego, należy wspomnieć, że to właśnie wtedy swoje pierwsze zwycięstwo w Formule jeden odniósł Bruce McLaren. Miało to miejsce w Grand Prix Stanów Zjednoczonych. McLaren ustanowił wtedy rekord najmłodszego zwycięzcy Grand Prix Formuły jeden w historii. Osiągnięcie to przebił dopiero czterdzieści cztery lata później Fernando Alonso. Dokonał tego w Grand Prix Węgier w dwa tysiące trzecim roku. Bruce McLaren, gdy ustanawiał rekord najmłodszego zwycięzcy Grand Prix Formuły jeden, miał dwadzieścia dwa lata i sto cztery dni. Bruce McLaren od zawsze był ambitnym człowiekiem i za każdym sukcesem szedł nowy cel. McLaren od zawsze marzył o samochodach sygnowanych swoim własnym nazwiskiem. Budowanie samochód, samochodów pod szyldem Coopera oczywiście napawało go dumą, ale on mierzył wyżej. Tym sposobem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku powstało Bruce McLaren Motor Racing. Otwarcie własnego biznesu nie oznaczało jednak porzucenia ścigania i wystawienia zespołu Coopera do wiatru. Bruce rywalizował w barwach brytyjskiego zespołu aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, łącząc wyścigi z rozwijaniem swojej własnej firmy.
McLaren wygrał w Grand Prix Monaco Formuły jeden w sześćdziesiątym drugim i w Nowej Zelandii w sześćdziesiątym czwartym roku. W Nowej Zelandii wygrał w tej samej serii, w której rozwijał swoje wyścigowe skrzydła jako bardzo młody człowiek. Rok po założeniu Bruce McLaren Motor Racing firma wybudowała swój pierwszy wyścigowy samochód, McLarena M jeden, którego spadkobierca, McLaren M jeden B, odnosił wielkie sukcesy w serii Can-Am. Czym było Can-Am? Canadian American Challenge Cup to istniejąca do lat osiemdziesiątych lokalna seria wyścigowa rozgrywana na terenie Stanów Zjednoczonych i Kanady. Lokalna, ale zrzeszająca wielu znanych kierowców z całego świata. Głównym magnesem, który przyciągał kierowców do Can-Am, był zarobek, często znacznie wyższy niż w Europie i bardzo liberalne zasady, jakie panowały w tej serii. Ograniczenia, których wymagano od kierowców, były naprawdę niewielkie w porównaniu do największych europejskich serii, więc konstruktorzy nie mieli nad sobą żadnego bicza, który zmuszałby ich do skręcania mocy samochodu. McLaren ścigał się w Can-Am osobiście, ramię w ramię z mistrzem świata z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Dennym Hulmem. Dwaj kierowcy z Nowej Zelandii rywalizowali za oceanem, prowadząc nowozelandzki samochód, na którego logo widniał ptak kiwi, symbol Nowej Zelandii. Nic więc dziwnego, że Bruce McLaren i jego firma w rodzimym kraju stawali się powoli celebrytami. Hulme i McLaren zawojowali Can-Am i rok w rok roznosili wszystkich rywali, na czele z niemieckim gigantem Porsche. W latach sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden ekipa McLarena wygrywała serię co roku, po dwa razy Hulme i Bruce McLaren i raz Peter Revson. Nowozelandzki geniusz inżynierii łączył starty i budowę samochodów na dwóch polach, w Formule jeden i w Can-Am, doliczając do tego coroczne starty w Le Mans i podchody pod rywalizację w Indianapolis. To nie ułatwiało mu życia prywatnego, a obowiązków prywatnych miał równie wiele co tych zawodowych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku ożenił się bowiem z Patty Blackett, a po niedługim czasie na świat przyszła ich córka, Amanda. Bruce widywał się ze swoją najbliższą rodziną bardzo rzadko, ale nie przeszkodziło to trwać miłości dwojga zakochanych i malutkiej córeczki. Czasem żona i córka zjawiały się na wyścigach, ale nie rekompensowało to straconego czasu. McLaren był człowiekiem bardzo wrażliwym i towarzyskim, ale przy tym zamiłowanym do ciągłej pracy. Współpracownicy i przyjaciele McLarena wspominali go jako człowieka, który nigdy nie wywyższał się nad resztą ekipy i motywował ich do pracy, równocześnie samemu pracując po czternaście godzin dziennie.
Phil Kent czy Colin Beanland, czyli najbliżsi współpracownicy Bruce'a, wspominali po latach, że gdy oni opadali już z sił, McLaren w pocie czoła pracował nad swoimi samochodami. Był przykładem niestrudzonego fachowca, ale przede wszystkim prawdziwego pasjonata wyścigów. Wspomniałem, że McLaren rywalizował na trzech frontach w jednym sezonie. W tym momencie należy powiedzieć, że przed pasmem sukcesów w Can-Am McLaren w barwach Forda wygrał dwudziestoczterogodzinny wyścig Le Mans do spółki z Chrisem Amonem, kolejnym dobrym przyjacielem McLarena, który w przyszłości miał się dla niego ścigać. Zresztą Ford zdominował Le Mans sześćdziesiąt sześć, zajmując wszystkie trzy miejsca na podium ku wielkiemu niezadowoleniu Enzo Ferrariego, największego w tamtym czasie rywala Henry'ego Forda. McLaren startował w Le Mans rok wcześniej i wiele razy później, ale nigdy nie udało mu się powtórzyć sukcesu z sześćdziesiątego szóstego roku. Wiemy już, że McLaren święcił triumfy w Can-Am i Le Mans. Jak było w Formule jeden i kiedy właściwie osławiony już w świecie motorsportu młody McLaren dał się poznać jako genialny konstruktor i kierowca właśnie w królowej sportów motorowych? Więc było to tak. Pierwszy raz bolid Formuły jeden ekipa wystawiła do Grand Prix Monaco w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Trzeba powiedzieć, niezłe miejsce na debiut. Za zaprojektowanie samochodu wziął się Robin Herd, człowiek pracujący w firmie Concord. Porzucił prestiżowe stanowisko po to, żeby konstruować samochody dla Bruce'a McLarena. Dlaczego? Cierpiał na tę samą chorobę co wielu innych zatraconych w motorsporcie ludzi. Herd po prostu kochał samochody. Zdawało się, że bolid ma wszystko, czego potrzeba, aby rywalizować o zwycięstwo. Jedynym, ale znaczącym mankamentem tamtej konstrukcji był mizerny silnik Forda. Pierwszy wyścig McLarena w F jeden był zresztą tak samo tragiczny jak wspomniany silnik. Samochód wypadł z rywalizacji na dziewiątym okrążeniu z powodu wycieku oleju. Nastroje w fabryce znacznie się pogorszyły, ale Bruce nie pozwolił, aby morale opadły na samo dno. Zmotywował swoich ludzi do pracy na kolejny tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok. Porzucono silnik Forda i do nowego samochodu zamontowano jednostkę B R M. W wyniku kompilacji ścigano się jednak z jednostką z Formuły dwa, dużo słabszą od planowanej. Pomimo tego najlepszym rezultatem ekipy w tamtym sezonie było niezłe czwarte miejsce w Monako. W pierwszych latach jazdy McLarena w F jeden u boku Bruce'a ścigał się Chris Amon, ten sam, z którym razem wygrali Le Mans. Gdy Chris Amon zdecydował się zamienić McLarena na Ferrari, Bruce przeżył to dość mocno, ponieważ opuścił go nie tylko bardzo dobry kierowca, ale przede wszystkim przyjaciel.
Amona w zespole zastąpił inny Nowozelandczyk, również bardzo dobrze znany McLarenowi Denny Hulme, jego kompan z Can-Am. Ich współpraca w Formule jeden zaczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku i zapoczątkowała powolną drogę, której efektem jest dziedzictwo McLarena obecne w królowej sportów motorowych po dziś dzień. To właśnie w sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym McLaren odniósł pierwsze zwycięstwo za kierownicą swojego własnego samochodu. Wtedy na Spa w Belgii. Bruce McLaren do dzisiaj jest ostatnim człowiekiem, który wygrał wyścig Formuły jeden prowadząc bolid własnej konstrukcji. Chwała Bruce'a McLarena rozbłyskała coraz jaśniej. Za tą chwałą szły wielkie pieniądze, ale nie zmieniły one pasji i charakteru Bruce'a McLarena. Chciał coraz więcej i więcej, ale nie pieniędzy, tylko sukcesów. Jego żona Patty wielokrotnie namawiała go do rzucenia ścigania i pozostania przy konstruowaniu. Sam Bruce często bił się z myślami, czy aby nie porzucić ścigania i nie pozostać przy konstruktorce. Za każdym razem czuł jednak, że ma do udowodnienia coś więcej. W niedalekiej przyszłości ten piękny sen miał się niestety jednak brutalnie zakończyć. Bruce wiedział, że pomimo młodego wieku osiągnął wiele, ale zdawał sobie też sprawę, że kilka celów wciąż jest jeszcze do zrealizowania. Między innymi zwycięstwo w Indianapolis, jednej z najbardziej prestiżowych serii wyścigowych za oceanem. To właśnie był nowy cel Bruce'a McLarena. Nie oznaczało to jednak oczywiście zrezygnowania z walki w Formule jeden czy Can-Am. Ambicja Nowozelandczyka była coraz większa. Ambicja ta okazała się być śmiercionośną bronią. Ekipa McLarena przygotowywała samochód na kolejny sezon Can-Am. Testowali go na torze Goodwood, a za kierownicą siedział Bruce McLaren. Było czerwcowe popołudnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku i sesja testowa powoli dobiegała końca. McLaren wychodził już z samochodu, ale po krótkiej naradzie z członkami swojego zespołu zdecydował się przejechać jeszcze jedno, ostatnie okrążenie. Bruce jak zwykle wyciskał ze swojego samochodu sto procent, ale tym razem przedobrzył. Wypadł z toru i z prędkością ponad dwieście kilometrów na godzinę uderzył w stanowisko sędziowskie pozostałe przy torze po ostatnich zawodach. Bruce McLaren zginął na miejscu. Odszedł, robiąc to, co kochał, w wieku trzydziestu dwóch lat. Osierocił maleńką córkę i kochającą żonę. Tutaj kończy się historia Bruce'a McLarena, ale dopiero zaczyna się historia wielkiego zespołu McLarena, który swoje największe triumfy zaczął święcić dopiero po śmierci swojego ojca.
Bruce nie doczekał największych sukcesów swojego synowskiego zespołu. Pierwsze Mistrzostwo Świata Kierowców w Formule jeden McLaren wywalczył dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku za sprawą Emersona Fittipaldiego. W przyszłości McLarenowi uda się zwyciężyć także w upragnionym Indy i spełnić marzenie założyciela firmy. McLaren po dziś dzień jest jedyną ekipą, która zdobyła Mistrzostwo Świata Formuły jeden, wygrała wyścig Indy pięćset i Le Mans dwadzieścia cztery. Po dziś dzień kierowcy jeżdżący dla McLarena w samej Formule jeden wygrali sto dziewięćdziesiąt trzy wyścigi, pięćset trzydzieści dwa razy stawali na podium i zdobywali łącznie dwanaście tytułów Mistrza Świata Kierowców i dziewięć tytułów konstruktorów. A triumfy w barwach ekipy święcili Emerson Fittipaldi, James Hunt, Niki Lauda, Alain Prost, Ayrton Senna, Mika Hakkinen czy Lewis Hamilton. McLaren jest drugim najbardziej utytułowanym zespołem w historii Formuły jeden. A wszystko to za sprawą chłopaka z Auckland, który pewnego dnia postanowił spełnić swoje dziecięce marzenie. Chwycił narzędzia w dłoń i zaczął konstruować samochody. Serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zdaję sobie sprawę z tego, że historia zespołu McLarena jest bardzo bogata i można by zrobić jeszcze cztery materiały o takiej samej długości i nie powiedzielibyśmy wszystkiego o McLarenie. Tak jak wspomniałem we wstęp-, we wstępie, chciałem się jednak skupić na historii samego Bruce'a. Jest to bowiem postać zupełnie inna od Franka Williamsa. Frank był zarządcą, był człowiekiem, który genialnie potrafił dysponować ludźmi i nimi zarządzać, ale Bruce McLaren jest kierowcą i konstruktorem, który od dziecka wychowywał się wśród ryku silników, który od dziecka marzył, aby robić to, co ostatecznie udało mu się robić i to z jakim skutkiem. Dwóch zupełnie różnych ludzi, dwa zupełnie różne charaktery, ale obaj ci panowie są w tak samo wielki sposób zasłużeni dla Formuły jeden. Mam nadzieję, że historia Bruce'a McLarena, e, ujawniła przed wami nieznane dotąd fakty, a jeśli chodzi o historię samego zespołu McLarena, nie martwcie się, prędzej czy później stworzę podobny filmik o samym zespole McLarena, o sukcesach, cieniach, blaskach, triumfach i gorszych momentach ekipy. Serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego. Zostawcie po sobie ślad, czy to w komentarzu, czy zostawiając subskrypcję na kanale Kontry i zapraszam Was na kolejne nasze materiały na kanale. Wszystkiego dobrego.